Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku będziemy działać sobie dalej z silnikiem z Ogara 200. Dalej spróbujemy go rozebrać. Może dzisiaj jednak się go uda rozebrać do końca, ponieważ ostatnio jak przy nim działałem i widzieliście tytuł poprzedniego odcinka, to się okazało, że co? Że silnik z Ogara 200 mnie pokonał. Nie dałem rady go rozebrać do końca, było dosyć, dosyć dużo komplikacji, może nie komplikacji, ale po prostu sobie z nim nie poradziłem, może dlatego, że nigdy przy takim silniku nie grzebałem, a może po prostu nie nadaje się do tej roboty. Chociaż no w sumie przyczyn może być tego wiele, może po prostu coś tam, jeszcze jakaś była inna przyczyna, nie wiem, no ale mniejsza z tym. Dzisiaj będziemy z tym silnikiem działać, jeżeli się uda, to go rozbierzemy do końca, ale na wstępie od razu uprzedzam was, że może wyjść tak, że po prostu no nie rozbiorę go do końca, bo może być tak, że zacznę przy nim grzebać i nic nie pójdzie, że się nie da, że znowu będą komplikacje. Dzisiaj niestety mój czas jest też ograniczony, nie mogę tutaj siedzieć w nieskończoność. A wiem, że jak się ogląda filmy jakieś tam inne na internecie, jak robią takie silniki, to tam wszystko pięknie, ładnie idzie. Tutaj wystarczy tą śrubkę odkręcić, tu podłożyć tamto, tu zdjąć to i wszystko idzie bez problemu. I tak szczerze to wam powiem, że to jest gówno prawda. Ja nie mówię, że tutaj każdy ma takie problemy jak ja przy tym silniku, ale no wiecie, no każdy jeden film, może nie każdy jeden, ale większość to tam wszystko, tak powiedziałem, idzie gładko, ładnie, a rzeczywistość jest trochę inna, bo zawsze są jakieś nerwy, że tak powiem, zawsze człowiek się denerwuje i zawsze są jakieś komplikacje. No nie wierzę, że nie, chyba że ktoś rozbiera nowe silniki, ale tak jak to jest w tym przypadku, jak i w większości, czyli rozbiera się używane, no to zazwyczaj są jakieś komplikacje. No nie wierzę, że tych komplikacji nie ma. No i żeby też nie było, że po prostu będziecie zdziwieni, że bambosz, mieliśmy robić silnik, a ty gówno co zrobiłeś, miał być rozbierany ten silnik, a ty żeś tylko w sumie to odkręcił magneto albo zdjąłeś sprzęgło. No i tak, tak może być, bo tak właśnie te naprawy wyglądają, to wszystko nie jest takie kolorowe, jak to wszystko pokazują w internecie. Ja tu chcę wam pokazać, jak to wszystko naprawdę wygląda, ale prawdopodobnie też po prostu niedługo się pojawią filmiki, jak takie naprawy i takie tutaj grzebanie moje, jak to wszystko naprawdę wygląda, a nie ma co tutaj za dużo gadać, trzeba brać się za robotę. Wam tylko na samym początku chciałbym jeszcze przypomnieć, że na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik. Jeżeli uda się wbić te 3000 subskrypcji do końca roku, to będzie jakiś dodatkowy bonusik. Teraz od przyszłego odcinka miał być jeszcze od tego, ale no z pewnych przyczyn musimy zrobić to od następnego odcinka. Od następnego odcineczka będzie jakaś tam kasa dla widzów, będziemy trochę tej kasy rozdawać. Także oglądajcie wszystkie odcinki uważnie i się tam wszystkiego dowiecie. No i co, strzelajcie łapki w górę, komentujcie, udostępniajcie, subskrybujcie i bierzemy się za robotę. No i dobra, moi drodzy, najlepiej to by go było i najfajniej, jakbyśmy go teraz umyli, ale no nie będę go tutaj teraz mył i tutaj kurde go zalewał. Niepotrzebnie już rozbiorę go tak jak jest, taki zasyfiały, brudny. Po prostu jak go rozbiorę, to wtedy te kartery się umyje, a na początek chyba zajmiemy się tym magnetem. Zdejmiemy to magneto, zobaczymy. No i najlepiej, a w sumie nie najlepiej, tylko koniecznie trzeba tutaj zdjąć ten kosz sprzęgłowy. Nie wiem jak to zrobić, tutaj ta nasadka powinna być, tutaj powinna być śruba na klucz 14, a tu jest tak wyjechane, że Że nic nie idzie nabić, więc coś trzeba tutaj wykombinować. Tutaj jeszcze jest pod spodem śruba od rozpoławiania, czyli jak tego nie rozbiorę, no to nie rozbiorę tych karterów, nie rozpołowię, a kartery trzeba rozebrać, żeby je pospawać, ale to już wiecie z poprzedniego odcinka, także co? Ja tutaj spróbuję trochę powalczyć z tym magnetem, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak wygląda ściąganie sprzęgła. Tu jest tak gwint wyjechany, że się nic nie da zrobić, trzeba to wszystko poucinać i ewentualnie coś nabić. No i niestety kosz sprzęgłowy będzie musiał być nowy, ale inaczej tego się zdjąć tutaj teraz nie da. No, sprzęgło rozwalone do reszty, ale za to dojście dobre. No i dobra, więc tak, nakrętka tutaj od kosza sprzęgłowego wygląda tak. Tutaj to normalnie jakby ktoś to tokarką obtoczył, tak to ładnie tutaj ktoś zjechał. Gwint tu od tyłu jest jakiś tam delikatny gwint, taki króciutki, taki niski. To więc no nie było szans, żeby to odkręcić na tą czternastkę. Wiem, że tam ludzie pisali, że czternastka, że ten, że powinienem odkręcić, ale no niestety teraz mogę wam tu udowodnić, że się nie dało i trzeba było to nabić. No i niestety trzeba było rozwalić tu ten kosz sprzęgłowy, ale to już tam wzięliście, więc teraz możemy to sobie ładnie zdjąć. Ciach. I tutaj możemy zaraz porozkręcać te śruby i próbować go rozpołowić. I tego na pewno bym nie rozpołowił, bo tutaj jest śruba. O, elegancja, Francja. Z drugiej strony magneto już udało się zdjąć, no to chyba wiecie, jak to się zdejmuje to magneto. Tutaj było magneto, tutaj krzywkę tą tutaj, o tą została podgrzana opalarką, wyskoczyła. No i tutaj magneto w środek, taki mały bolec, dorobiony, śruba. No i to po prostu wyskoczyło i tutaj trzeba pamiętać o takim zabezpieczeniu, takiej blokadzie, czy jak to się nazywa, taki bolec, jakiś, nie wiem, klin. To trzeba o tym zawsze pamiętać, jakby się rozbierali. No i teraz co? Tutaj jeszcze możemy to sobie porozkręcać, żeby było łatwiej do rozpołowienia, bo chyba jak tego nie rozkręcimy, to silnika nie rozpołowimy. Tak mi się coś wydaje. Ciach, to mamy rozkręcone. Nie wiem, czy to się wyjmuje, czy nie. Ale o. Tak, teraz powinien nam się ten silnik jakoś tam rozpołowić. Nie chcę tego za bardzo robić śrubokrętem, żeby nie poniszczyć karteru, ale delikatnie tutaj mogę sobie spróbować. Tylko trzeba znaleźć jakiś śrubokręt płaski, bo tu u mnie niestety, kurwa, większość to są krzyżowe. Nie wiem, gdzie są wszystkie płaskie śrubokręty, gdzie się podziały. Więc na złość teraz żadnego nie ma. Może uda się śrubokrętem, ale szkoda niszczyć karter. Tu już widzę i tak ktoś się atakował śrubokrętem, ktoś tu przede mną był. Delikatnie tutaj mogę spróbować, ale to naprawdę o.
Delikatnie. Widzę, że powoli się rozchodzi, więc może tragedii nie będzie. Może się uda bez kombinacji. Ale wiecie, ogólnie jak będziecie robić, to polecam raczej się zaopatrzyć w jakieś takie blaszki. Ja w sumie się zaopatrzyłem, żeby sobie tu coś dorobić do rozpołowienia. Zobaczymy, może jeszcze będę coś tutaj kombinować, bo widzę, że może być tu problem. Jest to sztuka zakazana, tak się nie robi, ale ja tak robię, bo to jest mój silnik i ja z nim robię co chcę i mi się tak podoba i se tak robię i tyle. Zanim dorobię te blaszki, skombinuję, to będzie silnik rozebrany, co prawda z rozjebanym karterem. <laughs> Nie no, delikatnie sumiarem, ale widzę, że nie obejdzie się tutaj bez dorobienia jakiegoś tutaj czegoś do rozpołowienia. Tutaj mam dokupione takie blaszki. No i teoretycznie coś by można z tego zrobić, ale jeszcze nie wiem jak, także sobie pomyślę, jak to opatentować i zaraz się widzimy, jak coś tu wykombinuję. Moi drodzy, generalnie tutaj to ten silnik się już ładnie dosyć rozszedł. Mógłbym tutaj działać jeszcze tymi śrubokrętami dalej, ale kurde, nie chcę zniszczyć tego karteru. Wiem, że przed chwilą mówiłem, że to jest mój i że go mogę zniszczyć, ale nie, no szkoda go niszczyć. Na internecie obczaiłem sobie taki sposób, że tam rozpoławiał go silnik po prostu taką, no dokładnie chyba nawet podobną blaszką. Czyli robimy tak samo, wkręcamy. Tutaj mam takie dwie długie śruby, oczywiście nie zwracajcie na to uwagi, że to są takie haczyki czy tam zaczepy, ale no po prostu nie mam teraz takich długich śrub, a te są za krótkie, więc to posłuży mi jako śruba, więc sobie to zmontuję i zaraz to spróbujemy rozpołowić. Tutaj jedną dajemy, tutaj dajemy drugą śrubkę, tam jeszcze dobrze by było dać trzecią, tu, ale bym musiał tą blaszkę rozwiercać, zobaczymy, czy tak pójdzie. Jak nie pójdzie na dwie, no to wtedy będę musiał tą blaszkę tam po prostu dziurkę dorobić i wtedy będziemy to na trzy rozbierać, że tak powiem, śrubki. A tak zobaczymy, może tak się nam uda jak teraz. Dobrze by było. Jak nie, no to będziemy dorabiać dziurkę. No ogólnie to tutaj zasada jest taka, że to po prostu nam się teraz zaprze o wał i będzie się to nam odpychało od wału. Nakrętkę nakręciłem na wał, żeby tego po prostu tu nie zniszczyć. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj pójdzie. Ale może być już, widzę, problem. O, blaszka nam się wygina. Ale jak mamy tak teraz naprężone, możemy tu delikatnie, o, ciach, delikatnie bardzo. No trochę trzeba pokombinować, się pobawić, ale jakoś to trzeba w końcu rozebrać. Tu nie wiem, czy już gwint, chyba zjechałem już gwint po prostu tu na tym moim haczyku, jak mi się coś wydaje.
Patent dobry, ale tutaj coś ogólnie moje wykonanie jest słabe. Muszę to rozebrać i zobaczyć, co tam się stało. Czy gwint zjechałem, czy co. No tak myślałem, tutaj po prostu gwint zjechałem i tyle. Ale już troszeczkę rozpłowiliśmy. Opatentuję sobie coś dalej, porozbieram i zobaczymy, jak już się to będzie rozchodzić. Dobra, próbujemy tutaj dalej, zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Powoli do celu. Kurde, ale to opornie tu idzie, nie? Tylko nie chcę też tego przedobrzyć, żeby po prostu nie urwać znowu gwintu. Tu delikatnie można młotkiem. Ale to naprawdę musi być delikatnie z czuciem. Może tak się nie powinno robić, ale u mnie chyba coś to pomogło. No dobra, ciach, tu już nam się ładnie rozeszło. Teraz tylko nasze śrubki tu wykręcić. I hop. I wygrałem walkę, kurde, z Ogarem 200, z silnikiem z Ogara 200. Ale myślałem ogólnie, że to ten silnik jakiś taki trudniejszy tu będzie, znaczy trudniejszy, że tu w środku to będzie więcej jakiś tam pierdół, ale widzę, że tutaj w sumie nic chyba trudnego nie będzie tutaj w naprawie później w złożeniu, ale no wiecie. Tak teraz myślę, a jak będzie później, nie wiadomo, trzeba wszystkie tutaj tryby teraz powyjmować. Najlepiej tak, żeby się nie... O kurwa. Nie rozsypały i najlepiej to by było w całości chyba z tym automatem wszystko wyjąć. Ło, już się coś rozsypało. Kurwa, ciekawe kto... O Boże, już tu się dobrze dzieje. Dobra, będziemy zaś to składać. Te tryby lepiej, żeby nam się nie rozsypały. Zębateczki tutaj ładne wszystkie te zębatki, nawet nie są nigdzie zjechane ani trochę. Najpierw to bym chciał jeszcze się tego wału tutaj pozbyć. Dobra, moi drodzy, wał tutaj wyszedł dosyć gładko, tylko drewienko przyłożyłem, puknąłem i ładnie wyszedł. Ale martwi mnie tu taka rzecz. Nie wiem, czy na kamerce będziecie to widać, ale tutaj niestety jest luz. Tego luzu tutaj nie powinno być. No może minimalny, ale ja myślę, że tutaj... O. Ja myślę, że ten luz tutaj niestety jest dosyć spory i to mnie w sumie martwi, więc prawdopodobnie wał będzie musiał być inny. No to już są, kurde, znowu dodatkowe niepotrzebne koszty. No spory jest niestety ten luz. Tutaj widzę, że pierścienia brakuje, bo wcześniej tego nie zauważyłem. Troszeczkę tu jest wyłupany, więc nie wiem, czy on nie był przytarty, ale nie wyglądał na przytarty, bo cylinder był tutaj ogólnie ładny. Wam ostatnio pokazywałem w filmie, teraz mogę wam też tutaj ta gładź, teraz wam też mogę pokazać, ta gładź tutaj jest naprawdę w dobrym stanie. No nie wiem, będziemy się tym wałem martwić zaś. Na razie trzeba przygotować te kartery do ogarnięcia, do pospawania. Niestety teraz tego nie nagram, nie zrobimy tego w tym odcinku, ponieważ tak jak mówiłem na początku, troszeczkę mnie tutaj goni czas dzisiaj. Więc jeżeli byście byli zainteresowani z filmu z czyszczenia tych karterów, to dawajcie znać w komentarzu, czy chcecie taki film z czyszczenia karterów, czy nie. Po prostu napiszcie, tak, nagraj jak ogarniasz te kartery do spawania, jakie przygotowujesz. I taki odcineczek oczywiście wleci.
No i co, na dzisiaj będziemy kończyć. Tak jak wam na początku mówiłem, no pokazałbym wam, jak to naprawdę takie <laughs> wyglądają naprawy, ale jakbym wam miał naprawdę pokazać, ile taka naprawa trwa, to ten filmik, który wy teraz oglądacie, podejrzewam, że trwa od 10 do 15 minut. A ja tu siedzę dobre 3 godziny. Wszystko schodzi. Tutaj brakuje tej śrubki, trzeba taką śrubkę poszukać, tu jakąś blaszkę dorobić, żeby to zdjąć. Tu popukać tym, tu zrobić to, tu tak. To ogólnie rzadko kiedy tak kolorowo wygląda, jak się tylko wydaje. Chociaż no są, chociaż wiem, że oglądają mnie osoby, które robią takie silniki i ogólnie grzebią i wiedzą, jak to jest naprawdę. No i co, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik, także osoby, które jeszcze subskrypcji nie strzeliły, bardzo bym prosił o zostawienie tej subskrypcji. Oczywiście nikogo nie zmuszam. Jeżeli ten film wam się spodobał, to też fajnie by było, jakbyście strzelili łapkę w górę, napisali komentarz, co o tym sądzicie, może macie jakieś rady, co by z tym zrobić, może z tym wałem, co wiecie, co by zrobić, albo może ktoś ma na sprzedaż wał w dobrym stanie, a może ten jest w dobrym stanie, tylko mi się wydaje, że tak nie powinno być. Chociaż no, według mnie tak nie powinno być. No i co, na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!